Wyobraź sobie, jedziesz szybko, prosta droga. A przed tobą powietrze drży od upału. Nic nie zapowiada kłopotów, nagle z podporządkowanej wyjeżdża auto. Prosto przed twoją maskę. W jednej chwili twoje dłonie zaciskają się na kierownicy. Prawa noga próbuje wcisnąć hamulec. Widzisz, jak jego karoseria rośnie w oczach, jednak jakby ktoś kręcił zwolniony film. Masz wrażenie, że powietrze gęstnieje, a każda sekunda się rozciąga. Jeszcze może skręcisz, jeszcze może zahamujesz. Później powiesz, to trwało ułamek sekundy, a wydawało się, jakby wszystko toczyło się w zwolnionym tempie. Spinach, który spadł ze skały, opowiadał podobnie: Widziałem każdy kamień, czułem ruch powietrza przy ramieniu. Motocyklista po wypadku mówił: Czułem, jakby mój upadek trwał całą minutę. Kierowcy po wypadkach, sportowcy, a nawet żołnierze podostrzałem Wszyscy mówią to samo: sekundy, które trwały wieczność. Szczególnie ciekawe są relacje kaskaderów, dla których takie sytuacje to zwykły dzień w biurze. Czy to możliwe, że nasz mózg włącza specjalny tryb przetrwania, przyspiesza reakcję, a nam się wydaje, że świat wokół zwalnia? Czy to ratujący życie mechanizm ostatniej szansy, czy może złudzenie? I jeszcze jedno pytanie. Czy to zjawisko ma ewolucyjny sens? Czy nasi przodkowie, uciekając przed drapieżnikami, zyskiwali w ten sposób szansę na przeżycie? W tym odcinku zobaczymy, co się dzieje w mózgu, kiedy włącza się alarm, jakie mechanizmy stoją za tym zjawiskiem i dlaczego jedna sekunda może być najdłuższą w Twoim życiu. Zaczynamy. Rozdział pierwszy: sekundy, które się wydłużyły. Kaskader Brian Hyde, który jest zawodowo potrącany, zrzucany, podpalany, bity na planach filmowych, żartuje, że w jego CV mogłoby się znaleźć hasło: Spadam ze wszystkiego! i wstaje z uśmiechem, ale gdy opowiada o swoich doświadczeniach, poważnieje. W momencie uderzenia czas zwalnia, wszystko staje się krystalicznie wyraźne to jak wejść w The Zone. The Zone. Tak sportowcy nazywają stan maksymalnego skupienia i błyskawicznych reakcji, w psychologii lepiej znany jako flow. To moment, w którym ciało reaguje szybciej niż zdążysz pomyśleć, a świat wokół jakby gęstnieje. Warto wspomnieć jednak, że w badaniach nad flow częściej raportuje się, że poczucie czasu znika, a wrażenie spowolnienia świata to raczej metafora doskonałej kontroli i przewidywania ruchów przeciwnika, niż realny wzrost klarowności percepcji. Były zawodowy tenisista stołowy Matthew Sade Wspominał, w decydujących ułamkach sekundy piłka wydawała się większa, a rakieta jakby była częścią mojego ciała. Wszystko działo się w zwolnionym tempie. Podobne opisy wracają jak refren w różnych dziedzinach. Koszykarze mówią, że kosz stał się większy. Łucznicy, że świat cichnie. Jazzmeni podczas improwizacji opisują, że czas Przestaje istnieć. Michael Jordan w wywiadzie z 1992 roku dla Playboya powiedział: Czuję dezon, gdy gra się zaczyna, po prostu wchodzę w rytm. Wszystko co robię działa: zbiórki, ofensywa, wszystko się łączy, kontroluje tempo, kontroluje wszystko. To tak, jakbyś był sam na podwórku. Masz czas. Wiele z tych historii brzmi podobnie. Ludzie mówią, że słyszą własne serce głośniej niż otoczenie, że kolory robią się nasycone, a szczegóły, krople potu, rysy na karoserii, kształt kamienia pod stopą zostają w pamięci jak zamrożone kadry. Nie tylko wypadki czy sporty ekstremalne, także w chwilach skrajnego skupienia w sporcie i sztuce, jak wspominaliśmy, ten efekt się pojawia. Łączy tych wszystkich ludzi jedno uczucie, że świat zwalnia, a decyzje podejmowane w ułamku sekundy wydają się rozciągać w czasie. Czy mózg na Naprawdę przyspiesza nasze reakcje? Czy może świat spowalnia? Czy to tylko złudzenie, które pojawia się już później w naszej pamięci? Rozdział drugi. Mózg w trybie alarmowym. Kiedy nagle pojawia się zagrożenie. Wymuszenie pierwszeństwa na drodze, upadek spinaczka, nadlatujący przedmiot, w mózgu włącza się najstarszy czy jeden z najstarszych systemów bezpieczeństwa. Reakcja walcz lub uciekaj. W centrum alarmu stoi ciało migdałowate. To ono w ułamku sekundy rozpoznaje zagrożenie i naciska czerwony przycisk. Do krwi trafia adrenalina, noradrenalina. Serce zaczyna bić szybciej, oddech staje się płytszy, źrenice rozszerzają, mięśnie się napinają, szybką odpowiedź na zagrożenie inicjują ewolucyjnie starsze układy podkorowe, przede wszystkim ciało migdałowate i podwzgórze, które uruchamiają układ współczulny oraz oś HPA. Ich architektura jest odziedziczona po bardzo dawnych przodkach kręgowców i zachowała swoją funkcję błyskawiczne przyłączenie organizmu w tryb przetrwania bez udziału świadomego myślenia. Rozdział 3 badania i eksperymenty od lat naukowcy próbują odpowiedzieć na pytanie, czy w chwilach zagrożenia rzeczywiście zaczynamy widzieć więcej i reagować szybciej, czy tylko pamiętamy to tak, jakby czas zwolnił. Aby to sprawdzić, badacze musieli wywołać u ludzi kontrolowane poczucie zagrożenia i naprawdę to zrobili. Zespół neurobiologa Dawida Igelmana zaprojektował jeden z najsłynniejszych eksperymentów w tej dziedzinie. Badacze chcieli rozdzielić to, co dzieje się w czasie rzeczywistym w mózgu, od tego, co zapamiętujemy później po fakcie. Uczestnikami byli zdrowi ochotnicy i wierzcie mi, musieli być zdrowi. <grywki> Każdy miał wykonać kontrolowany skok z wysokości 31 metrów, to jest. Dziesięciopiętrowy budynek do specjalnej siatki amortyzującej. Żeby było śmieszniej, w rzeczywistości platforma startowa znajdowała się na wysokości około 46 metrów, ale sam spadek swobodny wynosił 31 i trwał około 2,5 sekundy. Moment oderwania się od platformy uruchamiał w organizmie pełny alarm zagrożenia życia i naprawdę się temu nie dziwię. Badani na nadgarstku mieli urządzenie z diodami LED, które wyświetlało cyfry naprzemiennie z ich negatywem, z częstotliwością szybszą niż próg rozpoznania danego uczestnika. W normalnych warunkach cyfry zlewały się w jedną poświatę i nie dało się ich odczytać. Hipoteza była prosta: jeśli w momencie zagrożenia mózg rzeczywiście przyspiesza. I zaczynamy widzieć więcej klatek na sekundę, to w trakcie spadku badani powinni rozróżniać migające cyfry, ponieważ były one tak dobrane, to miganie, że było ledwie poniżej progu rozpoznawalności. Po skoku poproszono uczestników, by oszacowali, jak długo według nich trwał lot, i porównano to z rzeczywistym czasem i z ocenami obserwatorów. No i co? Uczestnicy uważali, ich własny lot średnio o 36% dłuższy niż w rzeczywistości i niż loty innych osób, które obserwowali wcześniej z Ziemi. Jednak nie byli w stanie rozpoznać żadnej z migających cyfr. Ich rozdzielczość czasowa wzroku nie wzrosła. Wniosek Igelmana. Efekt slow motion w chwilach zagrożenia to nie przyspieszenie percepcji, lecz złudzenie pamięci. Mózg w momencie alarmu koduje więcej szczegółów i kontekstów, a gdy odtwarzamy wspomnienie, wydaje się ono dłuższe, gęstsze, jakby zawierało więcej kadrów. Nie tyle widzimy szybciej, raczej zapamiętujemy więcej psychologowie, m.in. innymi Sylvie Drua Volet. Mam nadzieję, że dobrze czytam, badali wpływ emocji strachu na ocenę czasu w warunkach laboratoryjnych. W jednym z badań uczestnikom pokazano neutralne lub niepokojące obrazy i filmy, a następnie krótko migające światło lub dźwięki i poproszono ich o ocenę długości tych bodźców. Okazało się, że bodźce pokazywane w emocjonalnym kontekście były subiektywnie oceniane jako dłuższe. To potwierdza, że emocje modulują nasz wewnętrzny zegar. Ale badacze bawili się dalej. W innym typie eksperymentu, gdy na ekranie wyświetlano obiekt, który szybko rośnie, jakby zbliżał się do obserwatora, badani ocenili, że taki bodziec trwał dłużej niż nieruchomy bądź oddalający się. Mózg jest szczególnie wyczulony na bodźce zbliżające się wprost w kierunku ciała. I to ma głęboki ewolucyjny sens szybciej uruchamia reakcję obronną. Dotychczasowe badania wskazują, że w typowych sytuacjach slow motion w stresie czas fizycznie nie zwalnia, nie rośnie też rozdzielczość klatkowa wzroku, ale zapis pamięci jest gęstszy i bardziej szczegółowy, więc później wydaje nam się, że ta chwila trwała dłużej. Zapamiętujemy po prostu więcej danych w jednostce czasu. Rozdział czwarty. Dlaczego lata lepcą szybciej z wiekiem? Do tej pory patrzyliśmy na czas w chwilach skrajnych, w momencie zagrożenia, kiedy serce bije jak szalone, źrenice się rozszerzają, a każda sekunda staje się nieskończonością. Widzieliśmy, jak nasz mózg, włączając tryb alarmowy, potrafi rozciągnąć ułamek sekundy, przynajmniej w naszym mniemaniu, tak że zapamiętujemy go jako długi fragment filmu. Ale czas nie płynie w mózgu zawsze tak samo. Gdy zagrożenie mija, a życie toczy się w rutynie, dzieje się coś odwrotnego. Dni, miesiące, lata zaczynają przelatywać coraz szybciej. Dzieciństwo to wakacje ciągnące się w nieskończoność, a dorosłość tygodnie, które zlewają się w jeden szary miesiąc. Jak to możliwe, że ta sama biologiczna maszyna do mierzenia czasu potrafi w stresie rozciągnąć sekundy, a w codzienności przyspieszać całe lata czy nawet dekady? I odpowiedź znów kryje się w tym, jak mózg zapisuje wspomnienia. Kiedy masz 6 lat? Lato trwa jak cała epoka. Pierwsze ognisko na obozie, pierwszy przejazd rowerem, bez bocznych kółek, pierwszy dzień w szkole, każdy tydzień to nowa przygoda, a potem dorastasz. <laughs> Przykro mi. Rok w pracy biurowej. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Poniedziałek, piątek. Nagle mija grudzień i pytasz sam siebie, jak to? Przecież dopiero były wakacje. Psychologowie, m.in. Mark Whitman, pokazują, że nasz subiektywny czas w dużym stopniu zależy od pamięci. Dziecko poznaje świat. Niemal każdy dzień jest nowy i zapisuje się w mózgu jako osobny znacznik, a dorosłość to rutyna. Powstaje znacznie mniej punktów w czasie. Kiedy potem patrzymy wstecz, okres pełen nowych zdarzeń wydaje się długi, a ten wypełniony powtarzalnością krótki. A pewien fizyk w 2019 roku zaproponował inną hipotezę. Wraz z wiekiem zwalnia przewodnictwo nerwowe i przetwarzanie bodźców w mózgu, więc czas wydaje się płynąć szybciej, jakby spadała liczba ujęć w filmie. To teoria dyskutowana, nie w pełni potwierdzona, ale. Ilustruje, że subiektywne tempo czasu może zależeć od tempa działania układu nerwowego. Badania pokazują też, że gdy prosimy dzieci i dorosłych o ocenę w czasie rzeczywistym, np. by odmierzyli minutę, różnice są niewielkie, ale gdy prosimy o ocenę, jak długi wydawał się ostatni rok, dorośli znacznie częściej mówią, że przeleciał szybciej. To pokazuje, że chodzi o pamięć retrospektywną, a nie biologiczny zegar. Dziecięce lata wydają się dłuższe, bo w pamięci mają więcej nowych wspomnień. Możemy to odwrócić, niejako wydłużyć nasze subiektywne życie. Nowe doświadczenia, podróże, nauka nowych umiejętności, uważność na szczegóły dnia codziennego dodają naszej pamięci nowych znaczników, przez co wydaje się płynąć. Wolniej, myślę, że to jest najważniejsza rada, przynajmniej dla ludzi w moim wieku z tego filmu. Rozdział piąty. Czy jesteśmy w stanie oszukać ten zegar wbudowany w naszą głowę? Mówiliśmy już, że w stresie mózg sam rozciąga sekundy, a w rutynie potrafi ścisnąć całe lata. Ale czy można zrobić to świadomie, to znaczy oszukać własny zegar w głowie? Naukowcy próbowali na kilka sposobów. Nie musieli nawet narażać ludzi na skoki z wysokości. Czas da się oszukać w laboratorium. Już w latach 80. Benjamin Libet, neurofizjolog z San Francisco, badał coś, co nazywał potencjałem gotowości. Podłączał uczestników do EEG i kazał im w dowolnej chwili poruszyć palcem. Okazało się, że w mózgu sygnał do ruchu pojawia się około 300 sekundy wcześniej niż człowiek świadomie decyduje. Teraz ruszę palcem. Nasze poczucie tu i teraz nie jest więc w punkcie zero. Świadomość niejako spóźnia się o ułamek sekundy za mózgiem. To pierwszy dowód na to, że teraz teraźniejszość jest pewnym konstruktem, którym można by manipulować. Inny trik to tak zwany efekt field duration. Weźmy dwa 5-sekundowe odcinki czasu. Jeden jest zupełnie cichy, a drugi wypełnimy tykaniem metronomu. Oba trwają tyle samo, ale z tykaniem wydaje się dłuższa. Im więcej bodźców w tej samej jednostce czasu, tym dłużej ją odczuwamy. Tak samo dzieje się w chwili wypadku, gdy mózg zapisuje dziesiątki detali. Jeszcze dalej poszli badacze w wirtualnej rzeczywistości. W goglach VR można niepostrzeżenie przyspieszyć albo zwolnić tempo animacji. Gdy uczestnicy zwiedzali bogaty, kolorowy świat, pełen dźwięku, i ruchu, 10 minut wydawało im się trwać 13, a nawet 14. W monotonnej, ubogiej scenarii odwrotnie. Czas się kurczył, okazało się, że także środowisko sensoryczne ma władzę nad naszym zegarem. Są też eksperymenty bardziej futurystyczne. TMS, przedczaszkowa stymulacja magnetyczna. Krótki impuls skierowany w okolice ciemieniowe mózgu sprawił, że badani mylili kolejność i długość błysków światła czy dźwięków. To pokazuje, że za poczucie czasu nie odpowiada jeden centralny zegar, ale sieć różnych obszarów mózgu, którą da się tymczasowo rozregulować. Od kliknięcia neuronów w eksperymencie Libeta, przez iluzję Field Duration po manipulację w wirtualnej rzeczywistości, wszystko to dowodzi, że nasz wewnętrzny zegar nie jest sztywnym mechanizmem. To program, który mózg, Pisze na bieżąco, możemy go oszukać bodźcami, technologią, a nawet impulsem magnetycznym. Nic dziwnego, że w chwili zagrożenia jedna sekunda potrafi zmienić się w naszą prywatną wieczność względność w mózgu i poza nim. Przez cały film mówimy o względności czasu wewnątrz naszej głowy. Sekundy w stresie się rozciągają, lata, rutyny zlewają się w mgnieniu oka. To gra mózgu. Żadna wskazówka zegara się nie porusza szybciej czy wolniej. Ale jest jeszcze inny rodzaj względności, ten, który odkrył Albert Einstein. I choć to zupełnie inna historia, przypomina nam jedno. Czas wcale nie jest tak stały, jak nam się wydaje. Einstein żartował: Minuta, gdy siedzisz na gorącym piecu, trwa wieczność. Minuta w towarzystwie ładnej dziewczyny mija jak sekunda. 啊。<noise> To jest właśnie względność. A potem dodawał poważnie: To nie tylko wrażenie w przyrodzie czas naprawdę może płynąć inaczej. Dla obiektu poruszającego się z ogromną prędkością, zegar tyka wolniej niż dla stojącego w miejscu. W silnym polu grawitacyjnym czas również zwalnia. Zegar bliżej Ziemi chodzi minimalnie wolniej niż zegar na szczycie góry czy zegar na orbicie. To efekt mierzalny. Satelity GPS muszą być korygowane, bo ich zegary biją ciut inaczej niż nasze na powierzchni planety. Różnica to około plus 45 mikrosekund na dobę, to jest tak zwana dylatacja grawitacyjna, i 7 mikrosekund dylatacja relatywistyczna z powodu prędkości, co bez korekcji dawałoby błąd pozycji, sięgający nawet 10 km w ciągu doby. W codziennym życiu te różnice są znikome, nie poczujemy ich, gdy biegniemy na autobus, ale przypominają, że czas nie jest jedną absolutną rzeką dla wszystkich. Podsumujmy. Zaczęliśmy od dramatycznej sekundy, która w chwili wypadku wydaje się trwać wieczność. Potem zobaczyliśmy, jak w codziennym życiu lata potrafią przelatywać jak mgnienie oka. Dowiedzieliśmy się, że w mózgu to wynik emocji, pamięci i reakcji stresowych, a fizyka jak uczy Einstein, przypomina, że nawet w naturze czas nie jest sztywny i wszędzie taki sam. Wspólny wniosek jest zaskakujący. Czas, którego doświadczamy, nigdy nie jest czysto obiektywny to zawsze połączenie zegara biologicznego, sposobu zapisu wspomnień, stanu emocji, no i praw natury. W sytuacji zagrożenia nie spowalniamy zegara, lecz nasz mózg zapamiętuje więcej szczegółów tej samej sekundy, dlatego wydaje się ona dłuższa, w monotonnym, powtarzalnym życiu. Mózg zapisuje niewiele znaczników, więc wspomnienia długich okresów są krótkie i mamy wrażenie, że lata przelatują szybciej, a w fizyce czas naprawdę płynie inaczej w ruchu i w polu grawitacyjnym. Okazuje się, że czas to nie tylko to, co wskazuje zegarek na nadgarstku, to doświadczenie, które powstaje w nas samych i zależy od tego, czy się boimy, czy się nudzimy, czy odkrywamy, a, a także od naszego wieku i od miejsca, w którym jesteśmy. We wszechświecie. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za całe wsparcie, które od Was dostaję. I najważniejsze, do następnego razu.